Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Marka. Jezus mówił do tłumów: Z Królestwem Bożym dzieje się tak, jak gdyby ktoś nasienie wrzucił w ziemię. Czy śpi, czy czuwa, we dnie i w nocy nasienie kiełkuje i rośnie, sam nie wie jak. Ziemia sama z siebie wydaje plon. Najpierw źdźbło, potem kłos, a potem pełne ziarno w kłosie. Gdy zaś plon dojrzeje, zaraz zapuszcza sierp, bo pora już na żniwo. Mówił jeszcze: z czym porównamy Królestwo Boże lub w jakiej przypowieści je przedstawimy? Jest ono jak ziarnko gorczycy. Gdy się je wsiewa w ziemię, jest najmniejsze ze wszystkich nasion na ziemi. Lecz wsiane wyrasta i staje się większe od innych jarzyn. Wypuszcza wielkie gałęzie, tak że ptaki podniebne gnieżdżą się w jego cieniu. W wielu takich przypowieściach głosił naukę, o ile mogli ją zrozumieć. A bez przypowieści nie przemawiał do nich. Osobno zaś objaśniał wszystko swoim uczniom. Oto słowo Pańskie. Młodzi ludzie kupili sobie działkę w nadziei, że wybudują na niej dom. Ale kiedy on przyprowadził swoją żonę na to miejsce, to ona zobaczyła same krzaczory. Zobaczyła chaszcze, chwasty, zobaczyła nierówny teren i w zasadzie się przeraziła tym, że tyle roboty, tyle pracy. Ale minęło x lat, w tym miejscu stoi dom, dookoła ogródek, tam wychowały się ich dzieci, siedzą na ganeczku i mówią, było warto. To jest nasze miejsce na ziemi.
Co masz pod powiekami? Masz ciemność, która mówi, nie uda się, nie ma sensu, to jest za trudne, to przecież się nigdy nie skończy, to będzie nas ciągnęło w dół przez całe życie. Czy jest tam jakiś rodzaj światła? Czy jest tam jakiś rodzaj takiego punktu, do którego chciałbym dojść? Jakiś krajobraz gdzieś tam na horyzoncie. Opowiadam o tym, bo to jest nieustannie pokusa, której ulegamy. Nie wiem, czy pamiętacie kobiety idące do grobu Jezusa tuż po Golgocie. One pod powiekami niosą śmierć. One pod powiekami niosą te straszne obrazy, które zraniły ich serca. I one z takim współczuciem idą do grobu, ale nie są gotowe na to, że ten grób będzie pusty. Nie są gotowe. One chcą zostać w tym bólu i dopłakać. One chcą jakby tam zrobić coś, co nazywają tak po ludzku aktem miłości wobec swojego Pana, którego pokochały. Ale nie są gotowe na nowe. Mówię o tym, dlatego że dzisiejsze słowo niesie takie zaproszenie, żebyśmy weszli w absolutnie nowe myślenie, nowe widzenie. Widzenie według wiary. Widzenie, które nas wyprowadza z tych wszystkich niemocy, nie uda się, z takiego też spoglądania na swoje wnętrze, swoje rany, na to wszystko, co powoduje, że nie przesuwamy się w życiu, nie podlegamy zmianie albo się jej nie poddajemy. Mówiąc o zmianie, nie mam na myśli wyłącznie takiego psychicznego dobrostanu, ale mam na myśli to, że my się stajemy coraz bardziej podobni do Boga, że On nas przebóstwia i napełnia sobą. A przecież po to jesteśmy wierzącymi, żeby stać się do Niego podobnymi, żeby się z Nim zjednoczyć, żeby to, co robię, było w zasadzie Jego działaniem we mnie. Na tym polega ta chrześcijańska przemiana. Posłuchajcie Ezechiela. Co to jest za sytuacja? To jest sytuacja, w której naród wybrany doświadcza najpierw napaści babilońskiej. Jerozolima, święte miasto, świątynia zostały podbite. Część ludu uprowadzona w głąb Babilonii, ale 10 lat później Jerozolima została zniszczona przez króla babilońskiego. Świątynia została zniszczona. Świątynia, która Żydom dawała taką pewność wiary. Dawała im takie przekonanie, że skoro tu jest z nami Bóg, tu w świętym świętych, a my składamy ofiarę, to nic złego nam się nie stanie. Nie ma kamienia na kamieniu. Jest rozpacz.
Jest ciemność, skończyło się. I dokładnie w takim momencie prorok Ezechiel wypowiada słowa o tym, że Bóg zerwie taką gałązkę z cedru i zasadzi ją na nowo na Syjonie. I ona się rozrośnie, będzie potężnym drzewem, dającym również schronienie innym zwierzętom, ptakom i tak dalej. Daje takie słowo, które jest absurdalne w rzeczywistości, której doświadczają. Takie słowo, które jest nie do przyjęcia w zasadzie w momencie, kiedy oni są niewolnikami, kiedy nie mają swojej świątyni, kiedy są uprowadzeni. Wiecie, na tym polega wiara, że jest w niej jakaś taka zgoda na absurdalność, że Bóg mnie wyprowadza z takiego mojego mentalnego grajdołu, z tych moich ran, z tych wszystkich rzeczy, które sobie tak pilnuję i czynię z nich jakąś swoją tożsamość. Że ona pozwala widzieć więcej. Ona pozwala widzieć i uczestniczyć w nowym stworzeniu, jak to mówi święty Paweł. Pozwala nam uczestniczyć jakby w pełni naszego człowieczeństwa. Nie wiem, ja się zmagam z tym, że mijają lata i że raczej nie chudnę, a grubnę i tak dalej. Nie? I tak mam z tym jakiś tam kłopot czasami, nie ukrywam tego. Nie? I tak mówię niekiedy tak moim braciom, że wiecie, młody to ja już bym nie chciał być. Nie? W sensie, że chciałbym mieć tą głowę, którą mam. Natomiast, ale takie ciało, takie fajne, młode, to czemu nie? Nie? A to nie o to chodzi. Sam wiem, że to nie o to chodzi. Czy my w naszym byciu człowiekiem, w naszym byciu człowiekiem wierzącym, przesuwamy się ku jakiejś głębi? To znaczy wyzwalamy się do tego nowego sposobu bycia z Bogiem. Czy pozwalamy, żeby się to wydarzyło? Ile osób utknęło w takim nieustannym zmaganiu o doskonałość moralną? No bo mam takie i takie grzechy, to mnie cały czas jakby wyrzuca, to mnie tak kwestionuje, to jest dla mnie jakiś taki powód do takiego samooskarżenia albo takiego nienawidzenia siebie. A to spojrzenie wiary, do którego dzisiaj zaprasza słowa, ono nas wyprowadza z tego miejsca. Ono mówi, nie kręć się, nie goń własnego ogona, bo to nie o to chodzi.
Nie o to chodzi, żebyś ty sam cokolwiek zrobił. Tak? Nie o to chodzi i tutaj nie chcę zaprosić do tego, żebyście, wiecie, no Panie Boże, to teraz zrób coś. To nie ma być tak, nie? Że zrób coś za mnie. Ale chodzi o to, żeby nie gonić swojego ogona, a patrzeć na Boga. Na tym polega to spojrzenie wiary. To więcej, do którego to słowo nas dzisiaj zaprasza. Pomyślcie sobie o świętym Pawle. Taki zakręcony, pobożny Żyd, uczeń Gamaliela. Prześladuje chrześcijan, bo to herezja dla pobożnego Żyda. A potem na jego drodze staje Słowo, staje Jezus Chrystus, zmartwychwstały. I on uwierzył. Uwierzył Chrystusowi, wszedł w te relacje i potem wszystko w życiu Pawła jest z powodu Chrystusa, jest dla Chrystusa. On jest apostołem Chrystusa. On uwierzył w to słowo, które przyniósł mu Jezus Chrystus. Przekonał się o tym, że tu jest prawda i tu jest życie. Kiedy słyszymy te fragmenty Ewangelii o ziarnie, które wpada w ziemię, to ja najpierw widzę w tym taką dynamikę, coś musi umrzeć. To ziarno, które wkładamy w ziemię, to jest jak pogrzeb. To ziarno słowa, które przychodzi do nas, do naszego serca, do naszych myśli, ono musi coś tam pozmieniać, tak? Jakaś stara wersja mnie umiera, jakieś głupie przekonania, głupie opinie, takie rzeczy, które odbierały mi życie, takie klatki, w których żyłem, to musi gdzieś wszystko się przemienić, tak? Z powodu słowa. Tam jest ten motyw śmierci. Także stare umiera i dopóki stare nie umrze, to będzie rządzić. Nie? I tu wcale nie chodzi o żadne inne tam społeczne struktury, nie? Ale we mnie. Tak? Dopóki stare tak definitywnie nie umrze, to ja nie poznam smaku królestwa. Nie poznam tej radości bycia Bożym dzieckiem, bycia wolnym, a nie, że ja ciągle tak... Byłem jakiś czas temu, niedawno, na pielgrzymce i za każdym razem, kiedy spotykam ludzi, jestem z nimi tak intensywnie przez jakiś okres czasu, no to siłą rzeczy ujawniają się takie postawy religijne albo pobożności, może tak to nazwijmy. I jest dla mnie zawsze takie zdumiewające, że tak wielu ludzi w Polsce, naprawdę pięknych, ma taką mentalność, że oni muszą zrobić jakieś pacierze, że muszą tutaj wypełnić jakieś swoje zobowiązania modlitewne, że chętnie posłuchają, co mają zrobić jeszcze, że jakby, wiecie, To jest trochę takie pelagiańskie. No. Takie, że ja sam się zbawię. Że w tym nie ma radości. Radości dziecka Boga, radości tego, który jest dziedzicem króla, że uczestniczy w Królestwie Bożym. W tym jest tylko takie ciągłe dokręcanie śruby. Takie ciągłe dodawanie sobie jakichś religijnych powinności i ciągłe niezadowolenie z tego tytułu właśnie, że gonię swój ogon. Nie? A to, co tutaj się dzieje, to czy śpi, czy czuwa. Wiecie, jak się poddaje temu procesowi, Bóg robi swoje. Wiecie, ja chciałbym powiedzieć coś takiego. Słuchajcie, jestem 30 kilka lat w zakonie i naprawdę zakon mnie zmienił. Jestem dzisiaj innym człowiekiem. W zasadzie to możecie mnie kanonizować już, nie? Że tak cała ta trzydziestokilkuletnia droga doprowadziła mnie na ołtarze, nie? Nie jest tak. Jestem tym samym grzesznikiem. Zmagam się z tymi samymi historiami od dawna. Spowiadam się z tych samych grzechów. Ale jest we mnie więcej wolności. Już się nie użalam nad sobą. Nie to o to chodzi. Czy śpi, czy czuwa, ale zakorzeniony w Bogu, który prowadzi do innego miejsca, prowadzi do więcej. To nie będzie na moją miarę. To nie będzie według moich wyobrażeń. To będzie Jego dar. I to plonowanie jest w Jego ręku. Dlatego chciałbym powiedzieć wszystkim samoudręczonym, wszystkim nieszczęśliwym z powodu takiego, a nie innego życia, że ta płodność życia, ten sens, on nie jest z nas. Chociaż my współpracujemy i tworzymy ten sens. Ta owocność jest z Boga. Jak ja się Mu poddam, to się już nie oskarżam, to po prostu żyję. Żyję jak ktoś, kto jest kochany, chciany i komu Bóg błogosławi. I do tego nas dzisiaj zaprasza to słowo. Wiecie, żeby zgodzić się nawet na takie ziarenko, które wpadnie w ten system i go rozsadzi od wewnątrz. W ten system takiego niezadowolenia, tej niemocy, tej ciemności pod powiekami. I pozwolić, żeby to słowo mnie zraniło i wyprowadziło gdzieś dalej. Do tego jesteśmy zaproszeni. Amen.